Znajdujemy się w skansenie syberyjskim. W skansenie są sprowadzone z Syberii dwa dziewiętnastowieczne domy. Jeden mały, starszy, trzydziestometrowy, w którym mieszkali księża katolicy zesłani za pomoc powstańcom styczniowym. W Tunce przebywało stu siedemdziesięciu sześciu księży katolickich. Mieszkali w kilku takich domkach. Jak w dwa tysiące siedemnastym roku po raz pierwszy pojechałem na Syberię, bo mieliśmy sygnały, że na Syberii znajdują się wciąż pamiątki po Józefie Piłsudskim. Nic nie wiedzieliśmy, że przetrwał tam jeszcze domek, w którym mieszkali księża zesłani po powstaniu styczniowym. Dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku przyszła do nas pani i mówi, że ma ciekawą historię dla nas. Pokazała nam stare dokumenty, zapiski, pokazała zdjęcia domku. To był jej domek, ale już był w bardzo opłakanym stanie. Od trzech lat nikt w tym domu nie mieszkał, nie było dachu, były dziury, ciekło do tego domku. W tej chwili na pewno ten domek już by tam się zawalił. I pani zainteresowała nas, żeby ten domek po prostu nabyć, uzyskać zgody na wywóz, przywieźć do Polski i tutaj go złożyć. I dzięki temu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Kuklówce otworzyliśmy skansen syberyjski z dwoma oryginalnymi domami z Syberii, dziewiętnastowiecznymi. Znajdujemy się w środku domu, w którym mieszkali księża zesłani po powstaniu styczniowym na Syberii. Domek malutki z połowy dziewiętnastego wieku, trzydzieści metrów kwadratowych wnętrza, przy czym pierwsze wnętrze było zajęte przez urządzenia grzewcze, kuchnię, lepkę, piec, zapiecek. Musieli opalać non-stop praktycznie zimą te pomieszczenia, ponieważ w dziewiętnastym wieku na Syberii panowały mrozy minus sześćdziesiąt, minus siedemdziesiąt stopni. Ten dom przeznaczony jest na wystawy stałe i czasowe. Uczymy młodzież historii Polski. W gablotach znajdują się pamiątki po walczących o niepodległość. Bardzo cenna dla nas jest ta gablota, w której znajdują się pamiątki po powstaniu Orląt Lwowskich, między innymi również tabliczki z grobów z cmentarza Łyczakowskiego.
kiedy jeszcze można było chować tam Polaków i bardzo cieszymy się, że takie pamiątki tutaj zgromadziliśmy. Na ścianach wiszą zdjęcia powiększone z naszego muzeum. Przedstawiają rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, odzyskanie niepodległości, walkę Polaków, zwłaszcza młodych Polaków i dzieci, o polskość, o Lwów Polski. Tragiczne zdjęcia przedstawiają ogromne zniszczenia, które były przed odzyskaniem niepodległości, praktycznie koniec wojny i listopad tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. To jest sień. Wygląda ona teraz bardzo okazale, natomiast w połowie była zajęta przez urządzenia grzewcze, murowaną kuchnię dużą, lepkę do siedzenia, piec za piecek. Można było tam ogrzać się, ponieważ były ogromne mrozy w dziewiętnastym wieku na Syberii. W, nie będziemy odtwarzać kuchni, zaznaczymy tylko z czasem, ile zajmowała miejsca, ale dosłownie połowę. Tu dla nas jest bardzo cenne zdjęcie. Pani Jadwiga Zarugiewicz pokazuje trumnę Orlątka Lwowskiego, które leży w grobie nieznanego żołnierza. I tak się składa, że dom, w którym mieszkała pani Jadwiga Zarugiewicz, niedługo będzie oddany do zwiedzania w naszym skansenie. Jest już sprowadzony skut. W tej chwili trwają prace budowlane i dom, w którym ta pani mieszkała, tak ważna osoba dla nas wszystkich Polaków, bo ta trumna Orlątka leży w grobie nieznanego żołnierza w Warszawie. Dom, w którym ta pani mieszkała, dom, w którym urodził się jej syn, bohater narodowy z bitwy pod Zadwórzem, Konstanty, będzie do zwiedzania w naszym skansenie. Tutaj drugie pomieszczonko, w którym mieszkali księża. Jak Na ogół w, w, w takich domkach trzydziestometrowych mieszkało czterech księży, ale był taki miesiąc po powstaniu styczniowym w Tunce, gdzie w jednym miesiącu przebywało ich siedemdziesięciu pięciu. Wówczas w takich domkach mieszkało po osiem osób. No to trochę mogło być ciasno, żeby w dwóch pomieszczeniach osiem osób mieszkało. Tutaj mamy ojców Niepodległej. Wita nas Piłsudski, a tutaj przedstawiamy wszystkich ojców Niepodległej, którzy przyczynili się do odzyskania niepodległości. Daszyński, Witos, Paderewski, Korfanty, no i oczywiście Dmowski. Drugim domem w naszym skansenie jest dziewiętnastowieczna chałupa, w której w syberyjskiej Tunce mieszkał zesłaniec, lekarz Michalewicz z żoną i z dwójką synów. Mieli bardzo duży dom, bo czterdzieści dwa metry to na warunki dziewiętnastowieczne był bardzo duży. I kiedy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku do Tunki przybył Piłsudski, żeby odsiedzieć dwa ostatnie lata zesłania, miał wówczas niespełna dwadzieścia jeden lat, wówczas władze dokwaterowały Piłsudskiego do rodziny Michalewiczów. Piłsudski kwaterował w tym domu, później pomieszkiwał w sześciu innych domach, opisuje to w swoich pamiętnikach, ale do tego domu zawsze wracał przez dwa lata, ponieważ udzielał korepetycji chłopakom lekarza Michalewicza. Ciekawostką jest jeszcze fakt, że wcześniej przed Piłsudskim korepetycji chłopakom Michalewicza, synom Michalewicza, udzielał Bronisław Szwarce. Ale jak Piłsudski przyjechał do Tunki, Bronisław Szwarce odstąpił mu tę posadę korepetytora, mówiąc, że on jeszcze ma czas, ponieważ ma dwadzieścia pięć lat zesłania, Piłsudskiemu dwa lata szybko miną, wyjedzie i on wówczas przejmie znów korepetycję, bo ma czas, bo dostał dwadzieścia pięć lat zesłania. To zawsze podkreślał i to Piłsudski opisuje w pamiętnikach. Wnętrze domu jest typowo syberyjskie, czyli znów trzy izby, ale ponieważ metraż jest większy, więc wszystkie izby są nieco większe. Chociaż to również przekładało się na te urządzenia grzewcze. W tym domu one były bardzo duże, bo ogrzać czterdzieści dwa metry kwadratowe powierzchni plus osiem okien, wszyscy podkreślali osiem okien, to trzeba było grzać zimą bardzo dużo i praktycznie non-stop palić w tej kuchni. Ten domek w środku był tynkowany. Widzicie Państwo charakterystyczną krateczkę na ścianach.
Ta krateczka to jest pozostałość po tynku. Były listewki drewniane w jedną i w drugą stronę obijane, a do tych listewek drewnianych była przylepiana glina z piaskiem i z wapnem. Wapno dotknęło do drewna i pobiel, pobie, pobieliło to drewno. Jest jaśniejsze. Natomiast tam, gdzie listewki nie pozwoliły, żeby wapno dotknęło, są właśnie te krateczki. To jest certyfikat oryginalności, jak mówi tutaj konserwator zabytków, który nie zmusił nas, żeby odtworzyć tynk, ponieważ ta krateczka jest ciekawsza dla wszystkich i ta opowieść gwarantuje, że te bale z krateczką przyjechały z Syberii. W przedsionku, proszę Państwa, jest kącik toaletowy. Bardzo chciałem pokazać charakterystyczną wannę dziewiętnastowieczną, blaszaną, ręcznie robioną. W opisie tej wanny było, że jest przeznaczona do gruntownych kąpieli. Proszę zobaczyć, jak wyglądała dziewiętnastowieczna wanna do gruntownych kąpieli. A za parawanikiem codzienny kącik toaletowy. Wodę trzeba było sobie wlać najpierw, ściekała siłą ciężkości. Jak naleciało wody do miseczki, wówczas trzeba było wodę wylać. Bardzo też e, ciekawe e, są okna. Te dwa okna, które Państwo tutaj widzicie, to oryginalne okna, które przyjechały z Syberii, z szybami klejonymi kitem, ponieważ pękły te szyby wcześniej. Nie wstawiano nowych szyb, tylko te kleiło się kitem i dopóki te szyby tutaj będą tak w tych oknach tkwić, nie możemy ich wymienić, bo one są ciekawostką i opowiadam zwiedzającym, zwłaszcza młodzieży, jak się kiedyś oszczędzało na szybach. No w, na Syberii szyby były bardzo drogie, zwłaszcza w dziewiętnastym, na początku dwudziestego wieku. Więc trzeba było je pokleić i służyły ile tylko można było, żeby nie zmieniać na nowe. Piłsudski mieszkał w tym pokoju. Pokój był tylko dla niego. Widzimy, urządzony jest w skóry. Piłsudski opisuje w pamiętnikach, że chodził często na polowania w góry Arszanu, dlatego te elementy skórzane. Jest wyposażony pokoik w elementy końskie, bo jak wszyscy wiemy, bardzo lubił konie. A tutaj, proszę Państwa, chcieliśmy upamiętnić również brata Piłsudskiego, Bronisława Piłsudskiego, i postawiliśmy japoński sekretarzyk, biureczko, żeby przy okazji zwiedzania wspominać o Bronisławie Piłsudskim, który piętnaście lat zesłania dostał i mieszkał trochę dalej na wschód Wyspy Kurylskie, Japonia. Dlatego ten japoński sekretarzyk. Tutaj przypominamy, że pochodzące z tamtych czasów nagranie języka Ajnów to zasługa Bronisława Piłsudskiego, ponieważ na skonstruowanym przez siebie przyrządzie nagrał ten język Ajnów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku firma Sony stworzyła przyrząd, żeby odsłuchać to nagranie i w tej chwili jest to jedyne nagranie języka Ajnów z tamtych czasów. Znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym mieszkali gospodarze. Pomieszczenie większe, bo cztery osoby. No na pewno też Piłsudski wieczorami y, przychodził tutaj do nich i przebywał. Wieczory, proszę Państwa, były długie, bo y, nie było prądu, więc szybko zapadał zmrok, były lampy naftowe, ale trzeba było czymś zająć się w czasie tego wieczoru. Więc widzimy harmoszkę, na której grywano. Pewnie można było też tu potańczyć. Jest tutaj również maszyna, gdzie pani domu pewnie coś mogła szyć, albo w ciągu dnia, ale również też wieczorami. Jest wszechobecny na Syberii i w Rosji samowar, bo Rosjanie uwielbiają wrzątek, muszą zawsze w domu być przygotowani, jak przyjdą goście, żeby natychmiast zalać herbatę, żeby nie czekać te dziesięć minut, aż u nas w Polsce w czajniku ugotuje się ta woda. Tam herbata musi być podawana natychmiast, jak gość wchodzi za próg. Więc tak w takim domku, w takiej izbie mieszkało się, w takiej izbie spędzało się te długie zimowe wieczory. No tutaj widzicie Państwo też książki, książki po rosyjsku, po francusku z dziewiętnastego wieku. Takie książki również gospodarze czytywali.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Odwiedzajcie nas, odwiedzajcie skansen syberyjski, w którym można dotknąć dziewiętnastowiecznych relikwii, tak ważnych, dwóch chałup, ważnych dla polskiego dziedzictwa narodowego. Możecie Państwo dotykać te ściany i te klamki, których dotykał Piłsudski, których dotykali księża, zsyłani za pomoc powstańcom styczniowym.